Witam serdecznie panią doktor Magdalenę Śmigulską-Gomułę. Pani przyjechała do nas z Kielc, jest kustoszem w Muzeum Narodowym w Kielcach. Pracuje tam w dziale rzemiosła artystycznego, ale to zupełnie nie przeszkadza temu, aby dziś mówić nam na temat inny niż rzemiosło artystyczne. W zeszłym roku, czy 2 lata temu, w ubiegłym roku Muzeum Narodowe w Kielcach przygotowało wystawę Kobiety w czasach Wazów.
W ubiegłym roku.
Na tej wystawie my jako Muzeum w Jarosławiu Kamienica Orsettich mieliśmy okazję wypożyczyć na tę wystawę dwa dzieła z naszych zbiorów. Był to trzy dzieła. Był to portret Zofii Tarnowskiej, Anny Ostrogskiej i Anny Alojzy z Ostrogskich Chodkiewiczowej, przywilej i Starogród, tak.
I przywilej księżnej Jarosławskiej.
Tej wystawie towarzyszył również katalog, wydawnictwo poświęcone temu samemu tematowi. Autorką tego katalogu była właśnie pani Magdalena i dziś na temat kobiet w czasach dynastii Wazów będziemy słuchać ze szczególnym uwzględnieniem, nie wiem czy tak będzie, ale przynajmniej po stronie słuchaczy tak będzie, ze szczególnym uwzględnieniem naszych kobiet jarosławskich.
Dokładnie. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście tak było, jak pan Piotr powiedział. W ubiegłym roku wypożyczyliśmy z Muzeum w Jarosławiu, Kamienicy Orsettich, dwa portrety bardzo ważnych osób. Anny z Kostków Ostrogskiej, księżnej jarosławskiej, oraz jej córki Anny Alojzy Chodkiewiczowej oraz dokument. Czy ja będę mogła panią prosić o przerzucanie <laughs> slajdów? Dobrze. Proszę państwa, są historycy, którzy uważają, że dynastii Wazów w Polsce w ogóle nie było. I może coś w tym jest, może jest w tym trochę prawdy. Bo rzeczywiście Zygmunt III był przecież Jagiellonem po kądzieli. Był synem Katarzyny Jagiellonki i Jana Wazy. No był to oczywiście koszmarny mezalians, to o tym wiemy. Karygodne zaniedbanie Zygmunta Augusta, który na czas nie zapewnił znakomitych mariaży dla swoich sióstr, cór jednej z ważniejszych dynastii europejskich tego czasu.
Ale chciałabym właśnie zacząć to wystąpienie od postaci królowej Anny Jagiellonki. Jeśli ramy czasowe tego spotkania wyznacza nam panowanie królów z dynastii Wazów, to jest 81 lat. I jeśli chcemy mówić o magnatkach, to zacząć musimy od najwyższych kręgów władzy, od królowych, skąd wpływy promieniowały na magnaterię, na szlachtę, dalej na mieszczaństwo. Dlaczego zaczynam od Anny Jagiellonki? Ten portret zresztą był prezentowany na wystawie w Muzeum Narodowym w Kielcach, ponieważ to ona, ciotka Zygmunta III Wazy, w znacznym stopniu przyczyniła się do tego, że został królem Polski. Po śmierci Stefana Batorego aktywnie włączyła się w politykę, dopiero wtedy. A głównym celem jej starań stało się właśnie osadzenie na polskim tronie siostrzeńca, ostatniego męskiego potomka dynastii Jagiellonów po kądzieli, szwedzkiego królewicza Zygmunta Wazy.
Może to
Ona jeszcze za życia Batorego konsultowała już to, anonsowała ten projekt z Habsburgami, pisała już do papieża, zdołała sobie zjednać cały senat i episkopat z prymasem na czele, a także zapewnić poparcie papieża Sykstusa V.
taki dobry krótki i potomstwo.
Wszyscy ci stronnicy opowiedzieli się za Zygmuntem, ponieważ dla nich był to Jagiellon i Polak. Kasztelan sochaczewski Stanisław Gostomski zadeklarował: do królewicza jegomości szwedzkiego przystępuje, którego też za Piasta uważam.
Natomiast spożywają goście.
Także poszedł jeszcze dalej.
Oni czekają czas tylko powiedzieli ksiądz zadeklarowali osobiście.
A wpływowy magnat Konstanty Wiśniowiecki posunął się jeszcze dalej. Stwierdził, że Zygmunt Waza jest dla niego niczym króla Augusta syn. Proszę Państwa, ponieważ Wazów uważano w tamtym czasie w Europie za parweniuszy, oni na każdym kroku podkreślali właśnie ten związek z Jagiellonami, którzy przecież zasiadali na tronach Europy przez ponad 200 lat, a także w czasie całego panowania podkreślali ten związek z Jagiellonami, nadając na przykład swoim synom imiona rodu Jagiellonów: Władysław, Kazimierz, Zygmunt, Aleksander.
Właśnie. To by było ciekawe.
Większość badaczy nie doceniała dziejowej roli Anny Jagiellonki, nawet autorka jej najlepszej biografii Maria Bogucka miała o królowej miażdżącą opinię: niezbyt inteligentna, niezbyt ładna, małostkowa, czasem śmieszna, pisała. A jednak u schyłku życia Jagiellonka zdołała doprowadzić do celu swój naczelny projekt. Sprawiła, że tron polski powrócił w ręce Jagiellonów. Królowa utrzymywała bardzo dobre stosunki ze swoim siostrzeńcem, a także z jego żoną, z pierwszą żoną Anną Habsburżanką i z siostrą Zygmunta, Anną Wazówną, o której za chwilę.
Została nawet matką chrzestną pierwszej córki pary królewskiej. Bardzo proszę o następne. Proszę Państwa, Albrecht Stanisław Radziwiłł pisał tak, cytuję. Małżeństwo zwykłych ludzi powstaje ze skłonności dusz, królów zaś dla zadowolenia poddanych. I chyba celnie ocenił istotę małżeństw królewskich, a jednak dość nieoczekiwanie oba małżeństwa Zygmunta III Wazy z Habsburżankami stały się związkami udanymi. Można powiedzieć, że spiritus movens obu tych mariaży była matka arcyksiężniczek Maria Bawarska. O samych królowych Habsburżankach, zarówno Annie Konstancji, jak i trzeciej Habsburżance Cecylii Renacie, żonie Władysława IV, wiele mówić nie będę, bo one jakiegoś wielkiego wpływu też nie odgrywały, nie oddziaływały na króla bezpośrednio, może raczej zakulisowo. Chciałabym natomiast wspomnieć o siostrze króla, królewnie Annie Wazównie. Na dworze Zygmunta III otaczające króla kobiety zajmowały ważną pozycję. Monarsze zarzucano zresztą, że przez całe panowanie słuchał rad komornych i ulegał wpływom kobiet. Wśród niewiast, których opinie na sprawy publiczne w latach 20. i 30. XVII wieku brał on pod uwagę, wymienić można nie tylko siostrę króla Annę Wazównę i jego drugą żonę Konstancję Habsburżankę, lecz także przybyłą wraz z pierwszą żoną Zygmunta III niezwykle wpływową dwórkę pannę Urszulę Meyerin. Nie znamy prawdziwego nazwiska panny Urszuli Meyerin, to znaczy tyle, co ochmistrzyni. Wiemy, że pieczętowała się herbem Łabędź, dlatego też nazywana jest niekiedy Urszulą Łabędzianką. Poproszę o następne zdjęcie. To jest druga żona Zygmunta III. I jeszcze następne. Bardzo dziękuję. To jest, proszę Państwa, domniemany portret królewny Anny Wazówny, szczególnie ważnej postaci. Królewna urodzona w 1568 roku jako trzecie dziecko Katarzyny Jagiellonki i Jana III Wazy, po raz pierwszy przybyła do kraju swojej matki w wieku 19 lat, w roku 1587, kiedy jej brat został wybrany królem Polski. Tytułowała się tak: Anna z łaski Bożej, królewna szwedzka, gocka, wendeńska, Wielkiego Księstwa Finlandzkiego dziedziczka. Otrzymała staranne wykształcenie i znała 5 języków.
Młodsza siostra Zygmunta opisywana była jako osoba silniejsza od brata, z lepszą głową od niego. Była nawet brana pod uwagę jako małżonka przyszłego króla Polski, na rzecz którego Zygmunt mógłby zrzec się korony. W związku z niechęcią polskiego dworu uważano, że Anna ma zbyt duży wpływ na króla. W 1589 roku wróciła do Szwecji i tam zamieszkała na zamku Stegeborg. Musiała jednak opuścić Szwecję. Przyjechała w 1598 roku na stałe do Polski, kiedy po klęsce w bitwie pod Linköping jej brat stracił prawo do korony szwedzkiej. Oboje stali się oficjalnymi wrogami Karola IX. Obojgu zakazano pobytu w tym kraju, a i poddanym utrzymywania korespondencji oraz wszelkich kontaktów pod groźbą śmierci. Anna była solą w oku otaczających monarchę jezuitów i wielu wpływowych senatorów, ponieważ była protestantką. Tak jak Zygmunt przeszedł na katolicyzm, Anna pozostała do końca życia protestantką i król, choć cenił swoją mądrą, lecz religijnie niewygodną siostrę, postanowił przenieść ją gdzieś dalej od Warszawy i dlatego w 1604 roku powierzył jej starostwo w Brodnicy, a w 1611 w Golubiu, gdzie przebudowała dawny zamek na swoją rezydencję, między innymi ozdabiając go attyką. Ja bym poprosiła o następne zdjęcie. Mówiłam o tamtym portrecie, że jest to domniemany wizerunek królewny. To natomiast jest najpewniejsze jej przedstawienie, rzeźba przedstawiająca królewnę na jej grobowcu w kościele Najświętszej Marii Panny w Toruniu. Gdyby Państwa interesował szerzej ten temat, to absolutną specjalistką w dziedzinie królewny Anny Wazówny jest pani doktor Alicja Sar-Kozłowska z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Królewna interesowała się żywobotaniką, ziołolecznictwem i medycyną. Prowadziła bogatą korespondencję w tych dziedzinach. I poproszę o następne zdjęcie. Jej ważną zasługą było wsparcie finansowe wydania drukiem w 1613 roku olbrzymiego zielnika Szymona Syreniusza, profesora Akademii Krakowskiej, który opracował największe dzieło botaniczne czasów przed Linneuszem. Wprowadzone przez niego polskie nazwy roślin, zarówno te zaczerpnięte z języka potocznego, jak i te przez niego utworzone, zostały przejęte przez następne pokolenia botaników, wchodząc w ogromnej części na stałe do języka polskiego. Zielnik ukazał się drukiem w imponującym nakładzie około 1000 egzemplarzy. Był wysoko ceniony przez potomnych, a w końcu XVIII wieku został uznany za najsławniejszą pracę tego typu.
Recepty Syreniusza z powodzeniem były stosowane także w XIX stuleciu. Anna Wazówna sfinansowała również wydanie katalogu roślin rosnących w okolicach Krakowa autorstwa Gabriela Joannicego. I poproszę o następne zdjęcie. Ze względu na długie rządy Zygmunta III, królewicz Władysław, wybrany na króla podczas elekcji w 1632 roku, włożył na skronie polską koronę 6 lutego 1633 roku w wieku 38 lat.
Powiedzieć,
Władysław IV sprawę swojego małżeństwa traktował, jak się zdaje, jako zagadnienie polityczne
Władysława jako dotacja wytworzyli dzięki roku.
i wyraźnie się z nim nie spieszył. Dlatego pierwszą jego żoną była, choć wiele kandydatek było branych pod uwagę, pierwszą jego żoną była znów Habsburżanka, ponieważ król pokładał nadzieję na pomoc cesarza, brata królowej, w staraniach o koronę szwedzką.
No to Leśny gdzieś. Ale jego jeszcze nie widziałem.
W osobie Cecylii Renaty, nieco zapomnianej, Polska zyskała monarchinię mającą szereg zalet.
Jeszcze powiedziałem.
Królowa nie ingerowała w sprawy polityki, była poważna i hołdowała nielubianej przez Władysława IV etykiecie, bardzo surowej, takiej typowej dla dworu habsburskiego, zarówno tego austriackiego, jak i hiszpańskiego.
Czwartek, 3. Traktuję bez zmian. Jak dotąd nie widziałem jeszcze tego wieczora.
Podzielała natomiast zamiłowanie króla do polowań. Przymierze z Habsburgami i zwrot ekspansji w kierunku południowo-wschodnim nie przyniosło Władysławowi IV spodziewanego prestiżu ani korzyści terytorialnych, a jedynym pozytywnym rezultatem tego sojuszu było umocnienie kontroli nad Prusami. Dlatego po śmierci Cecylii Renaty powrócono do koncepcji wcześniejszej, z 1636 roku, kiedy to kardynał Richelieu proponował Władysławowi rękę jednej z księżniczek francuskich, wśród nich Ludwiki Marii Gonzagi. Zwrot ku Francji był jednocześnie początkiem królewskich planów antytureckich i bałkańskich, które miały doprowadzić do wojny z Turcją i wyzwolenia krajów bałkańskich. Także ambitnie dosyć. Bardzo proszę o następne zdjęcie. I to bardzo ważna postać. Nie tylko ona może <laughs> niewiele miała do powiedzenia jeszcze za panowania Władysława IV, ale pamiętamy, że poślubiła też kolejnego Wazę na polskim tronie, Jana Kazimierza. I w tym momencie już jej wpływ na politykę był znaczny, nie tylko na politykę, ale też w ogóle na styl życia, na obyczaje, to o tym za chwileczkę. W osobie Ludwiki Marii otrzymała Rzeczpospolita królową wykształconą, ambitną i energiczną. Te ostatnie cechy, tak jak mówiłam, ujawnić mogły się dopiero po ślubie z Janem Kazimierzem.
To małżeństwo Jana Kazimierza z wdową po bracie nie spotkało się z uznaniem szlachty. W kolejnych latach zaczęto nawet w związku z tym upatrywać przyczyny wszelkich nieszczęść, jakie spadły na Rzeczpospolitą po śmierci Władysława IV. Wyrazicielem tej dość powszechnej wśród szlachty opinii był Wespazjan Kochowski, który pisał: Nie podobało się to ożenienie wielu Polakom, którzy w pokrewieństwie ożenienia niebłogosławieństwo Boże za sobą ściągają. Jakoż doznała Polska za króla Jana Kazimierza różnych wojen i plagi boskiej, nie mając odpoczynku przez całe panowanie tego króla. Na opinię tego typu musiała mieć wpływ postawa samej Ludwiki Marii, która była pierwszą po Bonie Sforzy królewską małżonką tak mocno angażującą się w politykę. Negatywne opinie wiązały się również ze zmianami obyczajowymi wprowadzonymi przez Francuzkę. Już sam wjazd Ludwiki Marii do Polski, którą musiał być niemałym zaskoczeniem, ponieważ na Nową Ziemię wprowadziło królową poselstwo kobiece. Jednak w ocenie Hermana Lindquista Ludwika Maria Gonzaga była jedną z najlepiej wykształconych kobiet ówczesnej Europy. Fascynowała się literaturą, teatrem oraz naukami przyrodniczymi. Historia, fizyka, astronomia, medycyna, szczególnie hydroterapia, wszystko było warte jej zainteresowania. Królowa w 1646 roku przywiozła do Warszawy świeży wynalazek Pascala, maszynę do liczenia. Ona też zainicjowała powstanie pierwszej polskiej gazety, Merkuriusza Polskiego, a także otworzyła w Warszawie pierwszy salon literacki. I poproszę o następne zdjęcie. Tutaj znakomita grafika ze zbiorów Muzeum Narodowego w Poznaniu, przedstawiająca podpisanie kontraktu ślubnego dotyczącego ślubu Władysława IV i Ludwiki Marii. Tuż przed najazdem szwedzkim monarchini sprowadziła do Polski trzy zgromadzenia zakonne, z których szczególnie wspierała wizytki. Pomimo tego, że królowa była mądra, dowcipna oraz słynęła z umiejętności zręcznego prowadzenia konwersacji, nie cieszyła się popularnością wśród znacznej części magnaterii oraz szlachty. Przyczyniły się do tego próby wprowadzenia reform, które dziś z perspektywy czasu skłonni jesteśmy oceniać jako nie tylko dobre, ale wręcz konieczne. Ludwika Maria, widząc, jak wielkim zagrożeniem dla Rzeczpospolitej jest tak zwana złota wolność, starała się przede wszystkim wzmocnić pozycję monarchy i królowa próbowała rozpocząć od wprowadzenia dziedziczności tronu, następnie elekcji vivente rege, czyli za życia króla. Jeszcze dalej poproszę. To jest znakomity portret Daniela Schultza, już powiedzmy takiej dojrzałej królowej. Zachowały się dwa pary królewskie, Jana Kazimierza i Ludwiki Marii. Koncepcja ta, mówię o Regencji vivente rege, tak, koncepcja ta forsowana pod wpływem małżonki przez Jana Kazimierza została przez szlachtę oraz znaczną część magnaterii potraktowana jako próba zamachu na wolność szlachecką. Królowa, która zyskała na popularności w ciężkich czasach potopu, teraz była określana mianem bezecnej Jezabel, francuskiej Megiery czy przeklętej harpii. Bardzo szybko zapomniano, że w 1655 roku z własnych funduszy umocniła fortyfikacje Krakowa, że nie opuściła mimo perswazji Warszawy, kiedy połączona armia szwedzko-brandenburska maszerowała w dół Wisły. Zapomniano, że pierwszego dnia zaciekłej bitwy rozkazała przestawić dwa polskie działa, które na brzeg Wisły przeciągały konie z jej powozu. I że sama wędrowała pieszo za nimi, a następnie sama kierowała ogniem. Sama też zachęcała żołnierzy do walki, a podążając za armią atakującą Szwedów została w 1658 roku ostrzelana podczas oblężenia Torunia. Wówczas chwalono królową za bezkompromisową postawę na śląskim wygnaniu. W 1655 doceniano jej dokonania w zaciąganiu wojska za własne pieniądze, nazywano Mater Patriae. Ale opinie współczesnych świadków poczynań królowej oscylowały pomiędzy podziwem a nienawiścią. Jeszcze jeden był powód tego. Bardzo proszę o kolejne zdjęcie. Zresztą niechęć ta została bardzo szybko przeniesiona na stronników królowej oraz Francuzów przebywających w Polsce. Najchętniej krytykowano wszystko, co cudzoziemskie, a zwłaszcza francuskie. Źle pojmowana racja stanu kazała szlachcie być ślepą i głuchą na korzyści płynące dla kraju z reform, strzec liberum veto, walczyć z najmniejszą próbą zmiany Konstytucji Rzeczypospolitej i nienawidzić tych, którzy próbowali te zmiany wprowadzać. Do powodów niechęci wobec królowej należy dodać jeszcze jeden. Mianowicie w swojej polityce Ludwika Maria opierała się na tak zwanych zięciach dworu, to znaczy mężach panien z Fraucymeru. Fraucymer, czyli tak zwany Biały Dwór królowej Marii, stanowił wyjątkową mieszankę narodowościową. Obok żon i córek polskich senatorów w jego skład wchodziły Niemki, które pozostały jeszcze po Cecylii Renacie, no i spora grupa Francuzek, które przybyły do Polski wraz z królową. Między innymi młodziutka wówczas Marysieńka, późniejsza Sobieska, Maria d'Arquien de Lagrange, która miała wtedy 5 lat, jak przyjechała do Polski z królową. Królowa chętnie wydawała za mąż panny ze swojego fraucymeru, zapewniając im nie tylko świetne mariaże, ale także posagi.
Ale nie swatała ich przypadkowo ani bezinteresownie. Czerpała z tego niezaprzeczalne korzyści polityczne. Otóż zięć dworu zyskiwał protekcję monarchini, za którą szły stanowiska i dochody. Natomiast żona cudzoziemka, często niezbyt zamożna, w ciągu kilku lat trafiała do grona najdostojniejszych dam Rzeczypospolitej, umacniała swoją pozycję w obcym kraju, będąc jednocześnie oczywiście całkowicie oddana królowej. I w ten sposób królowa utrwalała swoje wpływy. W większości przypadków system ten działał niezawodnie. Z głośniejszych związków można wymienić małżeństwo Amaty de Langeron z kasztelanem płockim Janem Kazimierzem Krasińskim, czy właśnie Klary Eugenii Izabeli de Mailly Lascari, która została wydana za chorążego litewskiego Krzysztofa Paca. To jest właśnie portret Klary Izabeli. Analogiczny portret znajduje się w zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie. Tutaj też taka ciekawostka, że bardzo długo funkcjonował jako wizerunek Anny Wielopolskiej. Ale to często tak bywa, domalowywano też na licu napisy. <laughs> On funkcjonował u nas jako Wielopolska, a w Warszawie jako Leonora Wiśniowiecka, a jak porównaliśmy ze znakomitymi portretami Paców Szulca, no to jest ta sama osoba. Najprawdopodobniej jest to portret ślubny, o czym mógłby świadczyć ten niewielki bukiecik w dłoniach dwórki Ludwiki Marii. Panna de Mailly wraz z orszakiem Ludwiki Marii opuściła w 1645 roku Paryż bez grosza, a następnie została wielką damą otoczoną senatorskim splendorem. W opinii niektórych dwórek zła, chuda i brzydka Megiera litewska osiągnęła w Rzeczypospolitej wszystko, o czym mogła marzyć panna z fraucymeru. Krzysztof Pac od 1656 roku kanclerz wielki koronny, przypadek nie sądzę, w 54 pobrali się, w 56 już był kanclerzem wielkim koronnym. Był człowiekiem wyjątkowym, a żona dotrzymywała mu kroku. Oboje gorliwie służyli królowej w stronnictwie francuskim, którego naczelnym zadaniem była właśnie realizacja lekcji Vivente Rege, a w zamiarach Ludwiki Marii, mile widzianych przez dyplomację Ludwika XIV, leżało wprowadzenie na tron Rzeczpospolitej syna wielkiego kondeusza, księcia Henryka d'Enghien. Nazwisko Krzysztofa Paca, który był jednym z promotorów tej akcji, wymieniane jest często na liście osób, którym pełne wdzięczności francuskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wypłacało słone sumy. I poproszę o następne.
No oczywiście największa kariera dwórki królewskiej w Rzeczpospolitej stała się udziałem Marii primo voto Zamojskiej, secundo voto Sobieskiej. Szlachcie nie podobało się, że królowa wydaje swoje dwórki cudzoziemki za najpierwszych panów Rzeczypospolitej. Tak czy inaczej królowa zręcznie zorganizowała francuską agenturę w Polsce. Anonimowy autor satyry pisał: We wszystkim moim górnym pierwszym fraucymerze niech każdy sobie mężny kawaler wybierze, którą sobie spodoba, dam mu ją za żonę, tylko niechaj mam z niego w tym państwie obronę. Jak pisze Urszula Augustyniak, w przeciwieństwie do królowych Habsburżanek, które na swoich mężów wpływały w sposób taktowny i zakulisowy, Ludwika Maria wysuwała się na plan pierwszy w sposób wprost ostentacyjny. Podczas gdy obie żony Zygmunta III trzymały fraucymer w ryzach i nie było mowy o politykowaniu ani skandalach obyczajowych, Biały Dwór francuski był źródłem intryg o zasięgu międzynarodowym. Ambasador francuski w Polsce w liście do Ludwika XIV pisał, że ponieważ królowa lubi się otaczać kobietami, koniuszyna przez swoje intrygi niemało wpływa na bieg spraw. Mowa tu o Tekli z Ossolińskich Lubomirskiej, choć politykujących Polek jak ona było więcej. To jest właśnie Tekla, Helena Tekla z Lubomirskich. I poproszę o następne. Portret Anny Mohylanki, jeszcze jedna z dam dworu. Córka hospodara mołdawskiego, która miała trzech polskich mężów. W tym czasie była Potocką, w czasie kiedy pisał o tym ambasador francuski. O zaangażowaniu kobiet w politykę może świadczyć fakt, że Sobieski pytał siostrę Katarzynę Radziwiłłową, przebywającą w Warszawie podczas Sejmu w 1666 roku, o to, jakie frakcje między damami, przy których wasza książęca mość stawasz. Tak jak niegdyś Bona stała się w Polsce propagatorką renesansu i prądów kulturowych rodem z Italii, tak teraz za sprawą Ludwiki Marii i jej dworu na nasz grunt zaczęły docierać wpływy francuskie. Też na pewno zwróciliście Państwo uwagę, a za moment, jak będę pokazywała polskie magnatki, te urodzone jeszcze w wieku XVI, będzie można bardzo łatwo zaobserwować, jak ogromna zmiana w modzie kobiecej zaszła po przyjeździe do Polski królowej z Francji. Bardzo proszę o następne zdjęcie. To jest znakomity obraz ze zbiorów Muzeum Narodowego w Kielcach, jeden chyba z piękniejszych na tej wystawie prezentowanej w ubiegłym roku. Portret Konstancji z Krystyny Komorowskiej, Konstancji z Komorowskiej Wielopolskiej. Ona była żoną Jana Wielopolskiego. No i tutaj <laughs> jeszcze cytat z Ogrodu Fraszek Potockiego, który bardzo celnie opisuje to, jak wyglądał ten ubiór dam w latach 40. wieku XVII i 50. i 60.
Ludwika Maria Gonzaga, żona dwóch polskich królów, przez ponad 20 lat nadawała ton na dworze polskim. Zmarła 10 maja 1667 roku, a Jan Kazimierz, który chętnie składał ciężar publicznych obowiązków na głowę żony, abdykował 16 września 1668, przerywając ciągłość dynastyczną. Był ostatnim członkiem rodu Wazów po kądzieli spokrewnionej z Jagiellonami. I bardzo proszę o kolejne. <clears throat> Oczywiście poza dworem królewskim elitę kobiet w Polsce stanowiły przedstawicielki magnaterii. Ich zachowanie wpływało na modę i życie najpierw szlachcianek, a przez nie moda przechodziła na kobiety w miastach. Na przełomie XVI i XVII wieku dochodzi do bardzo dużych, znaczących zmian w składzie magnaterii koronnej. Ponieważ w tym czasie wymierają lub tracą na znaczeniu liczne rody wywodzące się jeszcze ze średniowiecza, jak Tęczyńscy, Burkowie, Tarnowscy, Kmitowie, Kurozwęccy, Szafrańcowie czy Odrowążowie, a ich miejsce zajmują przedstawiciele rodów litewsko-ruskich z ziem włączonych do korony na mocy postanowień Unii Lubelskiej. Są to rodziny Zamojskich, Zebrzydowskich, Potockich, Lubomirskich, Gębickich. W czasach Jana Kazimierza elita władzy rekrutowała się częstokrotnie z ludzi nowych, którzy swój awans zawdzięczali w dużej mierze łasce dworu. Bardzo proszę, następna. Tak szybciutko, bo na pewno Państwa najbardziej interesuje Anna z Ostrów Ostrogska. Zwróćcie też Państwo uwagę, że bardzo często przedstawiane są te kobiety w strojach wdowich. To jest akurat bardzo ciekawy i naznaczony pewnym rysem psychologicznym portret Agnieszki z Tęczyńskich Firlejowej. Często takie portrety zachowywały się także jak w galerii donatorów klasztorów różnych, ponieważ te damy, pierwsze damy Rzeczypospolitej, niejednokrotnie prawdziwe fortunatki, one były dobrodziejkami Kościoła katolickiego. Może, prawda, w tym przypadku tego mecenatu kobiecego zdecydowanie rzadziej to było zakładanie miast czy budowanie zespołów rezydencjonalnych, ale już fundowanie kościołów i klasztorów bardzo często, bardzo często było udziałem kobiet z elit magnackich. Poproszę następny.